Dziś opowiem Wam o sprawie, w której szkoła funkcjonująca od kilkudziesięciu lat miała zostać zamknięta z dnia na dzień. Brzmi kuriozalnie, ale tak było. Po tych kilkudziesięciu latach zgłosili się spadkobiercy, żeby odzyskać grunt. Sprawę wygrali. Zażądali wydania nieruchomości lub odkupu za kosmiczne pieniądze. Zostaliśmy poproszeni o pomoc. Zrobiliśmy dokładną analizę. Okazało się m.in., że w grupie współwłaścicieli jedna osoba działa bez pełnomocnika. I to był nasz punkt zaczepienia. Skontaktowaliśmy się z nią, przekonaliśmy do sprzedaży udziałów i rezygnacji ze wszystkich roszczeń. Finalnie w 2,5 miesiąca gmina odzyskała kontrolę nad szkołą bez egzekucji, bez presji, w ramach swoich możliwości finansowych. Ta historia pokazuje jedno. Nie zawsze trzeba walczyć ze wszystkimi. Czasem wystarczy zauważyć jeden szczegół. Jeśli z pozoru przegrana sprawa wydaje się bez wyjścia, napisz. Sprawdzimy, co da się zrobić.